Siemaneczko, z tej strony Miki. Dzisiaj sobie gramy w <laughs> symulator Demolki. W tle jest oczywiście świnia Adaś
I gdzież bym tam śmiał, siemaneczko.
oraz Brąsiu.
Cześć.
A my przed robotą dzisiejszą się napijemy. Zobaczcie, jak puszka u, wyleciała. Napijemy się <laughs> orężatki, tak.
Napijmy się gorzoli.
No w, w pracy gorzołe, no co ty. I może ukończmy jeszcze misje, których nie ukończyliśmy. Brakuje na wyposażenia. Aha, czyli to tego nie mamy jeszcze nawet. Eee, no to lecimy. To mamy, mamy. No to startujemy. Będziemy burzyć, będziemy rozwalać, będziemy niszczyć.
Start.
Kolejna część demolki, nie?
Yes, of course.
No tak średnio, no ale dobra.
Tak średnio.
English perfect.
Pe perfect Engl English. English.
Englishen.
Weźmiemy se, weźmiemy sobie najpierw takie coś o...
Deutschlanden.
Ja idę pograć, ja idę pograć w F S.
To ja będę wydawał film.
Isru. U.
A ja wydam filmik najpierw w tym czasie.
Tak go nikt nie obejrzy.
U.
Nie wiem o tym.
Chyba, chyba to, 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 to coś tym nie idzie. Weźmiemy to. Dobra. Mogę się tym obracać? Mogę. O Boże, tym to będzie szło. Tryk, tryk.
Jak dzik właśnie.
Ludzie właśnie radziliście mi, że jak chcę mieć więcej kasy, żebym zbierał te, te, te części takie tam, yy, co są te znajdźki, że no, żebym nie używał tak dużo materiałów wybuchowych, ale jakoś mi nie zależy na tym, na tej kasie tak bardzo i ja sobie będę rozpierdzielał jak największą ilością tego.
Złom, gruz. Uchowy.
<laughs> A, sp- a sprzętu się dorobię w swoim czasie.
Miki jego heheszki.
<laughs> Heheszki.
Nie? Miki jego heheszki.
Hehe.
Mm. Po co takie ładne budynki? Przecież to taki piękny budynek.
Mhm.
No, normalnie, no.
Daj współdzielenie, popatrzymy.
Pokręcimy trochę się w środku. Czy nie, jakoś nie lubię do środka widoku.
No ja też tak.
Uuu, dobry widok. Ogólnie przed chwilą miałem mecz życia w C S ie, nie? <laughs> Nawet dwa esiki, no normalnie nie wierzę.
Ej, kochanie.
Ja też nie.
Ja też nie.
Chłopaki mi nie wierzą.
No.
I nie, nie grałem z botami.
<laughs> Aha, to, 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 to tak myślałem właśnie ogólnie, tylko boty tam rozwalałeś. Ale tam słyszałem, że jakieś trolle były, e, to tak z trollami, to ja też bym, to nawet ja bym miał ace'owa.
No. Ale to, to Brączek grał. Ale ja nie grałem z Brączkiem, Adaś.
No ale na jedno wychodzi. Pewnie jakiegoś trolla dostałeś.
<laughs> Nie, nie grałem, nie grałem z Brączkiem, a wychodzi, jakbym grał z Brączkiem. No spoko, zawiesiłem się koparką.
Ale na pewno, na pewno jak miałeś tam jakichś botków małych.
Nie miałem żadnych botów, chłopie, ja po prostu gram tak, a nie. A nie tak jak ty, co nawet ma nick Newbik, no.
W tej dwa ace'y. Przepraszam bardzo, jak na Nefbiego, to i tak miałem ostatnio cztery zabójstwa, więc halo, halo.
Cztery zabójstwa na trzydzieści rund.
W jednej rundzie, w jednej rundzie.
O, żeś zarąbał.
W jednej rundzie, więc to jest prawie ace'ik, kochani.
W jednej.
Ja to się kurwa zdarza raz na ruski rok.
Ale zdarza się.
No właśnie.
To i tak powinniście kurwa się cieszyć. <laughs>
My?
A z czego ja mam się cieszyć?
Właśnie.
Z tego, że nie możecie na mnie wreszcie narzekać.
Ja koparkę przewaliłem prawie.
Hej, bez kitu, co ja zrobiłem z tą koparką?
Nawet nie chcę o tym myśleć.
Ty weź, ona się coś mi przeważyło, ty. Apa. Hm, już zburzyłem prawie cały budynek.
Dwa.
Ja też.
Po co?
Ej. A ja, no, no, normalnie grawitacja w tej grze jest piękna.
A ja bo się teraz kim
Piękna mówisz?
No.
No.
piękności po...
Jak noc listopadowa.
<laughs> Hehe.
<laughs> Heheszki. No, także to by było na tyle. Tutaj widziałem, co tam znajdźki.
No, no także trzymajcie się na razie.
<laughs> Nie, no teraz będziemy ładować gruz do kruszarki.
Ty, ty, to by było tyle w tym odcinku. <laughs> Pozdrawiam serdecznie.
Dokładnie, pozdrawiamy tu chłopaków serdecznie, którzy
I do następnego.
A jak?
chcą, żebym jak najszybciej zakończył ten odcinek. No naprawdę, zawsze wiedziałem, że mam was wielkie wsparcie. No naprawdę, nie spodziewałem się tego po was.
Zawsze, zawsze do usług.
<laughs>
No to, to wiem, że zawsze do usług. Do każdych usług. <laughs>
Dla ciebie wszystko obojętne. Ty, <laughs> ty też jesteś dobry w te klocki.
Ej, ale czy ja to dobrze zrobię? No i co, będę mój...
Nie wiem, czy ty to dobrze robisz, no sorry.
Kurde, koparka walę się.
To my nie będziemy w tym wnikać.
<laughs> Zapewne bardzo dobrze zrobione. Ale to ja będę musiał cały ten gruz powozić do tego? No, chyba posrało się.
Nie wiem.
Czemu?
No bo no tutaj za dużo tego chyba by... No jeszcze mi wypadł ten kawałek, nie? No nie, no ta łycha jest dziwna.
Oj, przecież.
No wypadł. Nie wiem, czy mi...
No dobrze, to idziemy na T S A, to nie. <laughs> Jak mamy wypad robić.
Ale nie, no chłopaki, zostańcie, zostańcie. Dzisiaj, jak już słyszycie, bez żadnych takich konkretnych tematów, tylko tak powiedzmy na spontanie.
Bez pierdzenia.
<laughs>
No spontanie się bawimy.
Bez pierdzenia, bez bekania.
A jak? Jo, bo ciapka nie ma. <laughs>
No.
Pierdzielisz.
Jak bez...
A gdzie ciapek?
Nie wiem, w szkole pewnie.
A ja dzisiaj szybciej skończyłem, kurde, Olek.
A dzisiaj nie byłem, kurde mole.
No ty to w ogóle rozchorowany jest.
Co? Co ja? No. Nie słychać. <laughs>
Nie.
Oho. Kurde, ale tak się starałem.
Hm.
Coś się zblokowało? No nie, no, no to... Rozumiem wozić gruz, ale jak ten cały gruz będę woził, no to, to, to będzie cały odcinek.
Czemu?
No bo dużo tego gruzu. A bardzo mało.
Nie wiem, nie gram.
<laughs>
To już lepiej pograć w symulator robót drogowych.
Nie, to jest Adama działka.
Adaś, lubisz tą grę, co nie?
Zgadzam się. Pewnie, super, naprawdę. Polecam serdecznie.
Jo?
Ktoś chce się bawić godzinami, to naprawdę super zabawka.
Tak mówisz, że fajne?
Ale ja szukam, szukam sobie kolejnego symulatora, może coś mi się znajdzie ciekawego, więc
Oho.
Coś się znudził?
na, na dniach będziecie mieć. Ja wolę tak symulatory sobie tak wymieniać.
Wy tak wymieniać.
Tak sprawdzać tak jak każdy po kolei. No, super w ogóle.
<laughs>
Chuja.
Też możesz przecież.
A gdzie się wysypują na tej mapie zboże na Bantikowie?
Mnie się pytasz? No to twoja mapa.
Zapewne gdzieś w silosie, słuchaj.
Chyba nie w silosie, tylko w jakiejś stodole.
No, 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 no. Na jedno wychodzi, słuchaj.
Jakby ktoś wiedział, gdzie się wsypuje na Bantlikowie zboże, niech napisze.
Dobra, już wiem.
<laughs>
Ja się tu kurwa ledwo zmieściłem do tej stodoły.
No jaka... No nie, no już mi się nie chce tak, no. Rozumiem.
Jezus, że rzepaku tu nie przyjmuję.
No. O, widzisz, że kasodoła?
Muszę szukać następnej. A może tam.
O, tylko jeden się wziął. O Jezu, no to, to jest brzyd. Aha, chyba, że jeszcze coś mam rozwalić? Nie, no tylko to mam rozwalić.
Znalazłem.
Tak? To już nie piszcie. <laughs> I tak pewnie nikt nie napisał.
Nie trzeba.
No. A, nawet nie trafiłem.
I tak by nikt nie napisał tobie, Miki.
Tak, tak ogólnie oznaczało to, że nikt nie ogląda twoich filmów, ale zawsze spoko.
Wiem. No wiem, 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 nikt tego nie robi. Ale kurde mać, no. Przecież... <laughs>
Miki tak się stara, no.
No, dokładnie.
On chce być dobrym youtuberem, ale mu to nie wychodzi.
No.
Lepszym od siebie.
Chciałbyś.
<laughs> Nie muszę chcieć, bo tak jest.
Nigdy nie będziesz lepszy ode mnie.
<laughs>
Możesz być tylko lepszy w rolnictwie.
O Boże.
W grach nigdy mnie nie pobijesz.
Adam, nie bądź śmieszny.
Syn.
No właśnie chciałem powiedzieć, jaki ty śmieszny, Adaś.
Synu.
No jeszcze mi spadł ten kawałek największy, nie?
No widzisz, no widzisz, jeszcze ci coś opada na starość.
Stoi, nie opada.
Adam, nie bądź śmieszny.
<laughs> Muszę być śmieszny od tego. To jest życie.
Ej no.
Ja mam kurwa tagi są za długie.
Nie mogę jakoś zakończyć szybciej tego?
No, też bym chciał dużo rzeczy kończyć szybciej.
<laughs>
Na przykład związek ze swoją ręką.
Związek to pracochłonne ognisko. Nie, to nie to.
Co ty śpiewasz, chłopie?
Co?
Nie znacie tego? Serio?
No tak, tak średnio.
Sorry, nie. Tak średnio bym powiedział, ale niestety nie daję.
Może włączę.
Dawaj.
Zapodaj.
Ja zaraz zablokują ci ten chuj.
Dawaj, jakieś jak ciekawe jakieś to dawaj.
Nie chcę mi się tego.
Będzie w Rameksie to...
Nie mam ochoty.
No to nie.
Jakie gunwo, no, no, no i co, ja mam teraz to ładować wszystko, no przecież to zanudzę was tym odcinkiem, no.
Weź nie wyzywaj, o.
No ale no, chłopie, no. To, to, to.
O, wyzywasz od gówna.
No i co?
No, to.
Co?
Gunwo!
No dobra. Już nie będę.
No. No.
<laughs> Przepraszam.
No.
Ale ty też wyzwałeś.
No.
No.
Żeby mi to było po raz ostatni.
Jo?
Ja się kurwa do ciebie nikt nic nie mówił.
No właśnie, nikt ci nie mówił.
Ale żeby, ale żeby to było.
No i tak, zakończyłem połowę zadania. Y, mogę to jakoś cele zobaczyć?
Będzie wpierdol.
Nie mogę. Zepchnij powstały gruz. A! Widzicie, widzicie, że Miki jednak nie potrafi czytać?
Eee. Nie wiadomo.
No.
Chyba każdy twój widz to wie.
Miki nie potrafi czytać.
No tak trochę. No tak trochę nie.
Pisze, pisze wyraźnie, zepchnij gruz do wagonów towarowych, a ja do kruszarki walę.
To źle?
No. Ale w sumie nie ma tego, tego co na dobre nie wyszło, bo tak to przynajmniej trochę kasy zarobiliśmy. Ale straciliśmy troszeczkę czasu. Ale co tam?
Mhm.
Będzie tak to dłuższy odcinek.
Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy y, tego, kto tam es em esuje do Adasia.
O, poczekaj, bo mam dwa es em esy.
Uh, zaszalałeś.
O, o, Miki, pozdrawiamy Mikiego. Miki do mnie napisał.
Kiedy? Że ja teraz gram, Adaś.
Nie wiem, wcześniej, wcześniej napisać do mnie okej, więc... Więc okej.
A.
Cieszę się, że okej do mnie napisał.
A, no to no, napisałem okejkę do Adasia. A wy też chcecie napisać okejkę do Adasia?
No, czyli...
Jeżeli tak, to w komentarzu podam wam numer, jak chcecie.
No.
No, i możecie walić okejki do Mikiego, też, też wam podam sobie.
Nie, do ciebie. Czekaj, to, to też wywalę do wagonu tutaj.
I chcecie, chcecie w ogóle do, napisać do każdego z nas okejki, do mnie, do kaskadera, do Mikiego, do Brączka, to piszcie w komentarzu. Miki wam wszystko da.
Dokładnie. No, tak średnio, ale...
Wszystko wam da, dosłownie.
Ja pierdzielę, jednak warto czasem czytać jest. <laughs>
No widzisz.
Nie no, co ty, po co?
No, nie wiem, no, ja przeważnie czytam jak, jak tam jakichś takich poradników czy rzeczy, bo próbuję wszystko sam odkrywać, ale jednak to by się przydało przeczytać przed tym, ale dobra.
No tego jest szkoła, żeby nauczyć. Jeleń na dobra.
Jednak nie ma tego, tego, tego złego, co by na złe nie wyszło, na dobre nie wyszło. I, i, i mamy tutaj troszeczkę kasy zarobionej więcej, a kasa się przyda. No nie?
Nie.
Mhm.
Bo te wagony tak to skitrane były i nie było widać ich. No to wszystko przez to.
Dalej nie wiem, o czym ty do mnie mówisz.
O, słuchaj, zobaczysz może, chociaż nie oglądasz moich filmów, to też nie będziesz wiedział.
No właśnie.
Jedynie co to Adaś ogląda, nie? Przyznaj się.
Na pewno, zawsze i wszędzie.
Ej, tak w ogóle teraz się skapłem, nie? Że ta ład-, ładuje taką fa-, fadromą gruz, nie? I ona ma napis C trzysta trzydzieści. To Ursus normalnie, chłopie.
Słuchaj.
sześćdziesiątka jakaś przerobiona pewnie.
sześćdziesiąt, je, udało mi się ukończyć.
Trzydziestka, Jezu.
<laughs> Tutaj macie moje statystyki. Pięknie, wszystko wykonane, coś glancuś. Lecimy dalej.
Na pełnej.
I lecimy kolejne. I tym razem, aha, tak samo. I tym razem też musimy zepchnąć do, do właśnie tutaj do tych towarowych. Ale co mamy wyburzyć? Czyli mamy wyburzyć tylko to. Czyli w takim razie bierzemy to. Bo to będzie najlepszy wybór. I po prostu lecimy.
Słyszę jakąś fadromę.
Fadromę słyszysz?
Pierdzi dziwnie.
No nie pierdzi. Z czego?
U ciebie?
No...
Nie pierdziel.
Ja załą... O kurde, nie to! Fuck, fuck, fuck.
Kwa, kwa. Kwa.
Ś, może nie uszkodzę więcej. No, troszeczkę tutaj pouszkadzałem, no bo jakby to inaczej.
No sorry, no nie, nie chciałem.
Ja ustawiam. Ja ustawiam maszyny.
Jo?
Mm.
Teraz znowu mamy zepchnąć gruz do wagonów towarowych. To może trochę ze środka jednak. Może jednak nie.
Mhm.
Zaraz muszę coś zrobić.
Mhm.
Uff, jedno mi się udało, nie wiem, z jednym nie będę jechał.
Mhm.
Chyba będę musiał tą misję powtórzyć, bo coś duże tu uszkodzenia widzę.
Mhm.
No nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm, mhm.
Dobra. I do wagoniku. Hopla. Hopla.
Oplacha.
Niech nam się tutaj wszystko ładnie zaprzyjaźni z wagonem. <laughs>
I z Mikim. Jadę na bliźniakach.
Czemu?
Bo jest fajnie.
Lub...
Bardzo miło i przyjemnie.
Lubisz być taki gruby i zajmować trzy czwarte drogi, tak?
Mhm. Jadę tylko na przednich bliźniakach.
No super, super.
No na tylnie już nie stać.
Dziwnie to było, jakby tylko na przednich bliźniakach jeździł, nie? Ciągnik.
No tak trochę. To, że ja nie wiem, ja się nie znam.
Czy nie?
Nigdy na bliźniakach nie jeździłem.
Czemu?
Czas to zmienić.
No nie wiem, bo nie było takiej potrzeby.
Czemu?
No nie, jeszcze jedno wypadło. Fuck. No nie wiem, no bo u mnie nie ma potrzeby na bliźniakach jazdy.
Weź do M F A jebnij bliźniaki.
Jo, w sumie to ja to bym mógł. <laughs>
Fajnie by było.
No ale po co, gdzie bym tu wjechał?
Na podwórko. I z powrotem.
Jo, no to w sumie warto, takie kółeczko bym, na rogala bym pojechał.
No.
Tam, gdzie ostatnio jechaliśmy.
O, i znowu by samochód stał i byśmy zawrócili, co?
Mhm.
A czemu stał samochód i zawróciliście?
No nie wiem.
Nie, Miki takiego G P S-a daje.
I kurde, my sobie zawracamy M F-em i się włączył <laughs> Adam, włączył polowe, potem nie mogli im wyłączyć.
No, to było grube wtedy. No to kurwa, bo to tak.
I stali jak głupi na drodze i patrzyli się.
<laughs>
Bo ja pukałem w jedną stronę, Adam rzucał bieg i pukał w drugą stronę.
<laughs> Tak, to <laughs> A potem Miki jak zaczął sobie już pukać, to i tak mu nic nie wychodziło.
<laughs> I się nie mogli im dogadać. Nie no, potem weszło, a potem w bruzdę wpadł.
Ale to, ale wiesz ile razy, wiesz ile razy pukałeś to? Żeby to weszło?
Wiem, bo ja do tej...
To jest wkurwiające. Powiem ci, że ja musiałbym się przyzwyczaić do tego, żeby właśnie tego nie wrzucać.
Ja do... Ja do tej pory nie wiem, yy, w którą stronę się wrzuca polowe. Chyba, chyba w prawo. Ale one wchodzą tylko wtedy, kiedy jest przyspieszacz włączony, bo jak jest wyłączony, już chyba nie wejdą. Ogólnie to ciężko to rozkminić.
Więc się, kurwa mać, nie?
Ale polowych się mało używa w sumie.
No.
No chyba, że Adaś do cofania, bo...
Ale perfekto, cofanio.
A no tak, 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 tak.
Pistachio.
A no tak, tak, tak. Panie, a czy ja... No misja nieudana, serio.
Biedactwo moje.
Za dużo tych szkód zrobiłem. Kurde. To jeszcze raz to zrobimy. Szybko, chodź.
Mm-mm.
Ja to zrobię w innym odcinku w takim razie, bo już nie będę chyba nudził tym samym.
To się jeszcze raz zapad.
Yy, nowe zadanie. A co tu mamy? Dobra, dobra, weźmy tak to to. Yy, zburz mur, używając pojazdu, transportu sobie dwadzieścia kawałków gruzu, kruszarki, zrobić, wskazówka ściany budynku mają się.
Dlaczego chcesz coś burzyć?
Co?
Może lubi.
Dlaczego?
Ej, a ciekawe, czy ty mnie zburzy od razu. No nie wiem, bo muszę. A ty mnie zburzę? Zburzę. No. Od razu gruz, bo że będę miał na tym. O.
To cieszę się.
No, to tak będziemy burzyć, będzie lepiej chyba. Bo tak jeszcze nie burzyliśmy chyba.
Ja koszę rzepak.
Jo, fajnie jakoś?
No kończę tam to, co na Let's Play wtedy robiliśmy.
A. My jakoś...
Ktoś to kurwa musi skończyć.
My rzepak kosiliśmy na let's play u ciebie?
No.
Aha, no jo, na ostatnim. Nie, na wodzie sieliśmy na ostatnim.
No na przedostatnim.
No to kłamiesz mnie. No jeszcze nie trafiło to, nie?
No serio, nie
No jak, powiedzcie jak.
tak ogólnie.
No.
Tak byśmy zaczęli nakręcać vlogi, to kurwa byśmy mieli tyle wyświetleń jak chuj.
No.
No co ty kurwa chcesz nagrywać? Jak srasz czy co?
Nie, na przykład ja jako kierowca M F-a i babcia w tle nawet. <laughs>
Pozdrawiamy tutaj serdecznie babcia Adasia, dawno nie było z nami.
Ej, ja myślałem, że myślę, że ja jutro nagram vloga. No nie, w sobotę, jak będę nagrywał.
Jo.
Bo e, dwa aparaty i kamerę, także nagram coś może.
No, pozdrawiam serdecznie.
I tak ci nikt nie będzie oglądał.
No zobaczymy.
No zobaczymy, zobaczysz.
No zobaczymy.
U, ale teraz zaciągłem pełną łychę.
To kurwa zobaczymy.
Nie, to jest bez
No zobaczymy, no.
Zobaczymy, no.
No i tak mamy dziewięć łapek hejtu.
Gdzie?
Po ty, jak, pod tym jak jeździłem M F-em.
No jak kurwa ludzie cię zobaczyli od razu, zaczęli hejtować.
Ty poczekaj, poczekaj jak wydasz film. Poczekaj jak wydasz film, zobaczymy ile ty będziesz miał hejtu.
Film? Jaki film? Z czego?
Realne na przykład.
No ja...
Z Rala już wydałem, mam osiem hejtu.
Jak to wypadło? Jo?
No, a, a widzisz? Dopiero co wydajesz, już masz osiem.
Huh. A ja sobie podrzuciłem gruz i mi na dach spadł.
A to tylko przez to, że Bolek mi udostępnił.
Aha, no tak, widzisz. Widzisz.
A warto było? Warto?
Warto.
No.
Jo?
Zdradziłeś nas.
Pozdro. Nie znam cię.
Nie, ale i tak, a i tak ładnie mamy dwieście trzydzieści trzy łapki w górę. Mm.
No, a ja sobie jeszcze... O, rozwaliły się chyba już wszystkie. Brawo, Bella, fantastic. Mam całą, kurde, tą fadromę w gruzie, nie?
Ty, bo mi ptoszek chciał lecieć.
Gdzie?
Ptaszek.
Do, do chałupy. Przy...
Myślałem, że z rozporka.
<laughs> To to by wylecieć chciała, nie bardziej wlecieć.
Wyleć.
Już wracał z imprezy.
<laughs> On to wraca z rogala, ale to rano.
Zrotowałby. Ptaszek już w tych, w rozporku czeka.
Nie, przesada. Nie wiem, tak zapierdolił w szybę jakiś.
U ciebie?
No.
Tu masz szyby w domu?
No, widzisz?
<laughs> Kraty.
Zaskakująco, kurwa.
Krat.
W kraty bym się nie przebił.
Nie ma krat, on ma te...
Kurwa, ile łapek mam na Bolesiowie.
Ma taką tekturę wstawioną, taką sklejkę. Nie?
Tak, panele w oknach.
Panele, czemu panele?
Nie wiem, tak jakoś mi się. Sklejka, panele. Podobieństwo duże.
Oglądałem dzisiaj, będzie pan zadowolony?
Było dzisiaj?
No, powtórka.
Nie wiem. Nie.
Passata z zepsutą klamką i tym, coś na zbiorniku z paliwem. Zegary trzeba było wymienić.
A, to ja to oglądałem.
Będzie pan zadowolony.
No to ja to i tak.
No patrz!
Jeszcze telefon dzwoni, nie?
Ża- żaden, żaden gruz mi tutaj, no jeszcze telefon.
To jest najlepsze.
Ciekawe, nie? W sumie się mnie ciekawi bardzo.
Interesujący dźwięk dzwonka.
Cie, ciekawie, ciekawie, ba, ba, bardzo tutaj widzicie, tak to jest, jak się nagrywa. Yy, bardzo tutaj widzicie wszystko fajnie.
Pozdrawiamy tatę Mikiego, bo bardzo ładnie.
Yy, też, też serdecznie pozdrawiam, bo, bo normalnie jak tak można coś powiedzieć, a i tak nikt tego nie, nie, nie uszanuje.
<laughs> Tatę.
Może lepiej nie, może na wczoraj.
<laughs>
Nie, średnio.
Nie no, pompę mam.
No i zobaczcie, jak tu nagrać coś, no i wy się dziwicie czasem, że odcinków nie ma.
Ej.
Nie ma odcinków, bo czasem nie można nagrać, nie ma warunków, czasem jest nauka, czasem jest szkoła.
Ej.
O, poszedł.
Ej, to i tak, ej, to i tak nie narzekaj, że yy, po prostu ktoś ci nie wierci tego i samu, tak? No więc tak powinieneś być happy.
A coś u ciebie tak babka ucichła, Adam, co zrobiłeś jej?
Leży ze spokojnie i słucha, jak pierdolisz głupoty. Ale to,
Jak będziecie chcieli zobaczyć babkę Adama? Boże...
to musicie dobić mi sześćdziesiąt tysięcy subów. Wtedy normalnie zrobię z nią, jak będzie sześćdziesiąt tysięcy subów, zrobię z nią takiego vloga, że normalnie będziecie oglądać go do
Vloga.
Ile będzie subów?
końca życia jeszcze. sześćdziesiąt tysięcy.
sześć tysięcy.
Ile?
sześćdziesiąt.
sześć tysięcy.
To dobijesz tyle.
<laughs> sześć tysięcy to już dawno jest, więc muszę do sześćdziesięciu.
Poczekaj, zaraz wejdę na Allegro i jutro będziesz miał suby wszystkie.
Tak? No to dawaj.
No. No a po co ci takie puste suby?
A tak dla jaj. Żeby był vlog, jak chcesz.
Tak daję.
Adamowi pasuje.
Adamowi to nie przeszkadza.
Nie, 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 nie. Właśnie dlatego specjalnie daję aż tak ciężkie zadanie.
Jo?
Bo sześćdziesiąt tysięcy subów. Tak ubijecie mi to za dwa lata, to będzie dobrze.
Dobra, to może ostatnią misyjkę na dzisiaj. Jeszcze opcjonuję z tego jeden, dwa odcinki będą oprócz tego.
I będzie wpierdol.
I będzie wszystko. Dobra, mamy tutaj ładunki wybuchowe sru. Sru. Sru.
Dobra.
Sru.
No to sru.
Sru. Sru.
Ja liczę, ja liczę pieniądze.
Pi, pi, pięćdziesiąt groszy masz?
Co?
Ja pierdolę, ile drobnych.
Jo?
Na W D miało być Brączek, zostaw to.
Co na wódę?
W D czterdzieści?
W D czterdzieści, nie, na W D czterdzieści to ja mogę mu dać.
Dobra, i teraz pierdyknie.
Ej, co jest Brączek, ja tam...
O Bożeż ty mój.
Ej, to ja... Wy... Patrz, ta wygrałem T K.
Pierdykło.
T K wygrałem i to miejskiego odpada.
Też mam takie miejsce odpadające.
A ja też będę miał dwa.
Jo.
Epoka. Se wchodzę na C S G O Launch, patrzę, o teka mam. Hmm.
Adam, o, wygrałem w końcu coś.
Wygrałem coś. A może obstawię jeszcze raz. Obstawię teka, przegram go.
Nie, ja nie liczę tych drobnych, ja w dupę to mam.
Po co takie drobne liczysz?
Raz.
No bo nie mam innych.
Aha, to była, bo u fryzjera byłeś, wszystko wydałeś.
No, dychę wydałem, dychę miałem oddać mamie, ale chyba zapomniała.
Bo mam dwa teki i miejsce odpłaty.
Jo?
Kosztują tylko cztery centy.
Ja jej przypomnę, jak wejdzie.
Przetestowane w boju obydwie, ja dole. A ta kość słoniowa twoja lipna też jest przetestowana w boju, kurwa.
No kurde, twój ten. Famas też porysowany był.
Ale na pewno warty, kurde, sześć centów więcej.
Tak, tak, tak.
Cholera.
Srałem muchy, będzie wiosna.
Też.
No. Myślisz, że co?
Ja, można wymieniać z takim, dać mu jeszcze lepszą, kurde.
Ta lepszo, kurde.
Lepszy skin mu dać.
Tak porysany, że aż się srać chce, a ta kość to nie ma tak nówka.
Mm, srówka.
Pokaż mi tam ryskę na niej.
Przetestowana w boju to w ogóle by tam wyrżnięta w trzy dupy jest.
Pokaż mi na niej ryskę, chłopie. Pokaż, pokaż.
Poczekaj, zaraz walnę lupę, to zobaczysz. Tylko fajna, fajna muszę być.
No, ale ja ci, ja ci mówię serio, pokaż mi ryskę. A na tym twoim gównie to tyle rys jest, że normalnie wstyd tego kupić normalnie, bo się śmieją ze mnie.
<laughs> No i dobrze się śmieją, no o to chodzi, no. Przecież wszyscy ludzie się śmieją, to nic nowego.
Jeszcze mi połowę gruzu wypadło, aj.
Idź pan w chuj.
Nie mogę trafić coś z tym gruzem do tego.
Nie, nie obstawiam meczu, bo to żal.
No, Adam zostawi lepiej te teka.
Uh. Adam zostawił chałupę, żeby med obstawić, nie?
<laughs>
Ej.
Na C S G O Lunchu.
Kurwa, ej, jebem.
U. Jebem na to, jebem, jebem, jebem na to.
Jebem na to.
Pozdrawiamy serdecznie.
Jebem na to. Jebem, jebem, jebem na to.
Wszystkich jebem na to.
Ja też jebem.
Serdecznie, e, hit roku dwa tysiące, którego mamy? szesnaście, piętnaście.
piętnaście. No szesnaście, tak. Też fajny, fajny rocznik byłby szesnaście.
Chciałbym szesnasty rok już.
Ja też.
Czemu? O kurczę, co to?
Co?
Fajnie było. Człowiek już by był po dwudziestu.
Bo by się prawko robiło. Już niedługo. Nie, Brączek? Ty byś nie chciał prawka już mieć na przykład?
On już ma przecież lewe papiery.
Brączek ma.
<laughs> To...
Zatwardzenie jak sera.
<laughs> Myślałem, że będzie co innego, ale nie, dawali, weź będę.
<laughs> A, wi a, a widzisz.
Heheszki.
Ale ja jestem skowyrny. Nie wiem, co to znaczy.
Prawilny od razu.
Prawilny to jest mordeczka prawilna. No nie?
Mhm. Mhm.
No tam podaj mi przykład prawilności, jaki występuje u ciebie w domu.
Prawilność. Ja jestem prawilna mordeczka.
Zapomniałem, ty nie masz domu. Ha.
Oj, synku, synku.
Ha, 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 ha.
Chciałbyś mieć taką babcię jak ja.
Oho, o, o, jeszcze tak.
Ale byś miał zajebiście. Pompa byłaby.
Nie wiem, czy bym chciał mieć taką babcię jak ty.
<laughs> Na pewno byś miał tak przejebane, chłopie, że...
Jo?
Pod jednym względem byś miał fajnie, bo tak, na pewno nie przynosiłaby ci tak często jedzenia, bo to ty byś musiał jej robić. <laughs> To, to zacznijmy od tego. Więc jedynie byś tylko tego nie narzekał.
No.
A ja bym miał fajnie, byśmy się tak zamienili babciami, to ja bym miał fajnie, bo ja bym sobie poprosił i bym miał jeszcze jedzonko. Więc ja tam serdecznie się zgadzam na taki interes.
Tak myślisz?
No, jak bardzo byś chciał się tam coś wybrać.
To się jednak nie zamieniamy.
<laughs> Nie chcesz robić jej jedzonka. Ty brutal cholerny, ty.
Nie. Nie, jeszcze bym miał motor, potem byłoby na mnie i...
No,
No w sumie ty byś mi dziękował pewnie, ale...
ale to chyba ty byś poszedł siedzieć, a nie ja.
Ej, no co jest?
Chociaż nie, jako młodociany to tam poprawczak i te sprawy, tam przeżyłbyś.
Ej, no teraz to poczekaj. Czemu do przodu?
Trzeba musi przeczytać ze zrozumieniem. Brączek, zapuść głośniej do muzę.
Aha. Dobra.
Nie puszczam muzyki.
Ty.
No dobra, no fajnie.
Zgasła mi. Muszę ją usunąć z tego. Z obszaru zielonego, okej. Pum, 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 pum.
Co mam tu porobić? Kurwa, mi się nudzi.
Nie wiem, zaraz możemy w C S a iść pograć.
Zaraz to zasadzimy.
Nie chce mi się.
Uuu! Co ja zrobiłem?
Jeden na jednego, Brączek.
Zdrastwujcie!
A czemu ja muszę usunąć z tego, tego, tego? No, takie dziwne polecenie. No ale dobra, usuwamy. Zobacz, napęd na przednie koła.
Pozdrawiam serdecznie.
Zdrastwujcie, towarzysze.
Zdrastwujcie. Towarzysze. Będziesz mi zdrastwował?
Nie.
Jawol.
Ja. Adam tam z tekstem wyro... Wy, wyjechał jak? Adam wyjechał z tekstem jak Brączek za łupą.
Chcesz. Nie, jak Miki z dwoma ace'ami.
No dobra, szybko. No chłopie, dwa ace'y, nie? No coś pięknego.
Jesteś lepszy niż Izak normalnie.
Ja normalnie nie wiedziałem, że takie coś da się zrobić, ale tutaj Miki pięknie pocisnął i dwa ace'y pyknął.
I oczywiście otwierałeś.
Co? Tak, tak, tak.
Otwierałeś oczywiście. No, myślałem.
<laughs> Ty myślisz?
W których rundach w ogóle to zrobiłeś te ace'y?
W drugiej rundzie z P dziewięćdziesiąt?
Mhm.
I w, nie wiem, jakoś w dziesiątej czy w czternastej z tego. Z T K i z A W P.
No,
Tak, ja potrafię też grać A W P.
to pozdrawiam.
Chociaż, no, no nie wiem, z wami jakoś mi A W P nie idzie w ogóle. Bo nie gram nią, ale jak co tak gram, to lubię z A W P właśnie pograć.
No właśnie.
To się spoko gra dosyć. No na przykład Adam z tobą A W, z tobą A W P jak się gra, to fajnie się gra.
Oh, camper, camper.
<laughs>
Co ja? O, camper, camper.
Jo, dobra, misja ukończona.
Na razie też pomp.
Przepięknie, wszystko usunęliśmy. Zobaczymy statystyki jeszcze podsumowujące. No, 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 u, koszt za T N T pewnie. <laughs> Od teraz w każdej misji możesz wybierać dowolne pojazdy.
T N.
Jej! Poziom siódmy. No, więc napijmy się jeszcze na koniec puszeczki gorzoły.
Serdecznie. Gorzoły.
I dziękuję. A jeszcze sobie zobaczmy. Zostało nam w sumie jeszcze, no na dwa odcinki. Myślę, że wszystko sobie ukończy na perfekt. To myślę, że jeszcze dwa, dwa odcinki. Co to jest? Dziennika?
Może dwa i pół?
A, czyli to są... Nie, na modach raczej nie będziemy grać, chyba że jakieś fajne znajdę. Ale wszystko myślę się zamknie w dwóch odcinkach. Także dziękuję, na razie, cześć.
Na razie.
No na razie chyba.